Z tego miejsca chciałbym złożyć Ci serdeczne życzenia zdrowia, sił, pogody, a przede wszystkim życia. Życia, ponieważ życie nosi wymiar zmartwychwstania, albo zmartwychwstanie przynosi życie dla Ciebie.
Gdy czekaliśmy w ciemności, cień nadziei znikł, ty
Wspaniały czas, mam nadzieję, będzie również jutro, więc zapraszam Cię o 10:30, byś włączył komputer, komórkę, byś mógł śledzić nas.
miałeś łaskę w oczach swych, spełniły się
Udostępnij, jeżeli to jest możliwe, by również inni dowiedzieli się o tym, jak wspaniały jest Chrystus i jak możemy mieć bliską relację z Nim. Zamknięci w naszych domach, ale nie zamknięci w naszych sercach.
zostawiło tron swej chwały, by zamieszkać pośród nas.
Stwórzmy dalej naszą wspólnotę. Pozwólmy, by też inni mogli poznać Ewangelię i tego, jak wspaniały jest Chrystus i jak dobre jest życie z Nim.
Chwały jest nasz Bóg, Ojciec, Syn i Święty Duch w majestacie.
Życzę Wam wspaniałych świąt wielkanocnych.